Cześć, witam was już w ósmym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon White! Od poprzedniego odcinka wiele się zmieniło. Złapałem aż 3 nowe Pokemony. Pierwszy z nich jest Mr. Eloki, jest to Sigilyph, Pokemon typu psychiczno-latającego. Tutaj statystyki. Ataki takie ma Psybeam, Reflect, Arcater i Light Screen. Kolejnym z nich Atofriki. I wszystkie praktycznie są na 30 levelu, oprócz Mr. Eloki, on jest na 28. No nie chciało mi się expić. Frejki ma ataki Water Pulse, Razor Shell, Revenge i Aqua Jet. I Mystic Water. Nasz Nobrain ewoluował w Levani na 29 poziomie. Ataki jego to Bug Bite, Razor Leaf, Slash, Slash, Slash i Cut. Potem jest Minccino, czyli Med. Zamieniłem go na naszego Herdiera. Ataki Swift, Tail Slap, Sing, Wake Up, Splash. Potem jest Gold, czyli Emolga. Pokémon typu elektryczno-latający. A jeszcze dodam, że Med jest normalnym Pokémonem. Ataki Shockwave, Spark, Electroball i Acrobatic. I no i Darumaka. Fire Punch, Strange, Trash i Belly Drum. Dobra, możemy iść dalej po krótkim przedstawieniu nowych Pokémonów. Przeszłem do kolejnego miasta. Tutaj jest miasto. Przeszłem tam dalej tą pustynię, bo stwierdziłem, że po co. Potem opowiem wam, gdzie co dostałem. W tym domku po wejściu po schodach, o tych schodach, tam zagadajcie z którymś kolesiem, on dwa dam HM0 Strange. Tyle wam tylko powiem, nie wiem, jak się nazywa. Dobra, możemy jechać na gym teraz. Tutaj możecie powalczyć sobie, w każdy dzień chyba jest inny rodzaj sportowca. Jak ja grałem, to był baseball. Rugbiarz. Rugbiarz? Rugbiarz. A jak próbowałem raz nagrać ten odcinek... Co to? Nimbasa City Gym. Lider Elesa. Shiny. Świecące piękno. No na pewno. Ten gym jest bardzo fajny, ponieważ są tu takie malutkie rollercoastery japońskie, czy jakieś tam. I one sobie tak... Ile ja mam emulator? 96, normalnie chodzi, mi to się tak się wydaje, że szybko. I fajny gym, bo jakbyśmy byli w nicości. Dobra, pierwsza trener w tym odcinku. Zazwyczaj one będą mieć jeden z typów Pokemona elektryczny i tam podtypy będą miały. W zasadzie tylko jeden.
O i teraz sobie zobaczycie, to jest nasza Gold od przodu, nasza Emolga. Tylko że nasza jest o 6 leveli silniejsza. A Sigilyph tak wygląda od tyłu. Nawet fajnie, jak będziemy silniejsi jesteśmy, to możemy Psybeama użyć. Sigilyph nie ewoluuje z niczego ani nic. Pursis. O, to nas trochę może zaboleć. A tam będziemy Psybeamem walić cały czas. Nie zabije nas może. Psybeam fajnie nawet wygląda. Emolga padła. O, połowę levela. Kolejna Emolga. Emolga nie ewoluuje z niczego ani w nic. To jest trochę kiczowate, bo trochę słaba, ale co my tam. Ja lubię nawet takie ciężkie Pokemony trenować, by potem być z nich dumny. Shockwave, o nie. Atak, który zawsze trafia. Wow. Krytyczny. Dobrze, że nas nie ubiło. Psybeam. Ale czemu krytyki im się zawsze trafiają? A mnie się rzadko kiedy trafiają krytyki. Zawsze nie było takiej walki, że kryt mnie uratował. To o tego to nie powiem. Nie było takiej walki. No pojechał. Super Potion użyjemy. A jeszcze jeden zmarnuję. No i odjechał mi na pewno ten ciuchcia. Nie jest jeszcze ciuch. Nie nacisłem mi z głowy. Po co będę szedł i odjechała ciuchcia? Staniemy i poczekamy na pociąg. Niekiedy z tych ciuchć. Dobra, o ciuchcia. Niekiedy z patrz, jakby na głowę przycięło. Niedopracowane troszkę. I z tych ciuchć, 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 ciuchci, ciuchć. Wylatują mnie. O, bogaty chłopiec chyba. Z tych ciuchć wylatują niekiedy trenerzy. Tak dla przypomnienia. Ale to jest trochę denerwujące. Ty już myślisz, jadę do gymu, jadę do lidera. O, z ciuchci wyskoczył. Ten Blitzle jest, nie wiem czy każdy ma taką umiejętność, ale chyba większość, bo jest chyba jeszcze inna, ma Motor Drive. Umiejętność, która sprawia, że gdy zaatakujesz go elektrycznym atakiem, specjalny atak albo speed mu rośnie. Teraz to wam nie powiem, bo nie wiem. Emolga może ją mieć w jakimś ukrytym świecie. Nie wiem, co to jest, jak wiecie, to mi powiedzcie. Ukryty świat. Nie, to nie jest ukryty świat, jakoś inaczej. Oho, 29. Ale rolo, rolo, roll, roll. 4000. To lo. O, i tu wyskoczy chyba. No, pajacyk. To, mówiłem, że to jest roller coaster. I to jest, jak to zajechało dziwnie. Bogaty Roland. Blitzle. Nie ubije nas tym Blitzlem. Blitzle. Liderka ma jednego nowego Pokemona.
A wiecie, że Blitzle może poznać ognisty atak? Sam się go nawet uczy, ale w jego wykonaniu to jest koszmar. No coś jakbyś dał na przykład Darumace specjalny atak. Chodzi mi specjalny ognisty, to byś nie ujechał za tym daleko. On tylko może mieć... Jakie to się nazywają? Fizyczne, o, fizyczne. Mam Skype'a, nie? Zrobiłem sobie po tak długiej męce. Skype'a, Skype'aj? Skype'aj? I tak mnie Gold nie chciało puścić na live'ie. Więc sobie dałem spokój. No jedź szybciej, jedzie roller coaster. Wychodzimy. Ej, ciekawy ten live był. Jest! Ja to nagrywam, gdy on jeszcze jest 20:48. To jest ciemno. Tu... No i tu wyskoczy ten pajacyk na pewno, bo jakby inaczej. No proszę, ja nie mam czasu za dużo. Nie, pajackowa wyskoczyła. Nimbasa City, co nie sprawdzi. Już wiem, jak chyba nazwę ten odcinek. Bogini elektryczności. Ale jak zapomnę, znając życie. Emolga. Emolga jest silna. Jak na Emolgę. Moja, patrzałem trochę tam EV. Szałta tam nie było z tym Pokemonem. Psybeam, bo mamy staba chyba. Czy na latający mam staba, nie wiem. Pursy złe, nie zabije nas. Bo Pursus jest słaby. Tak, ekspie poki do turnieju. Kiepsko mi idzie. Bardzo kiepsko. Wow, Tyratnitara wyekspiłem, ja zawsze daję komuś tam do oceny. Te moje pokemonki. No i mówią, no nie jest zły. Raz nawet jeden powiedział, że silniejszy od mojego. No to matko, ja w brechę, matko cieszę się, nie? Ale mówię, nie najsilniejszy, mówi. O i teraz tu jest, kurde, ej, taka masakra, o, wziął, pach, patrzcie, idź. Jak wyżyliśmy. To jest bogini piękności, Elesa. A ja wiecie, jeszcze moje poczki nie walczyły. Dobra, damy pierwsze meda. Zobaczycie jego nowy wygląd. Ale dużo ta liderka powiedziała, to jest Elesa. Nazwę ją bogini piękności, ale ona tu siedzi, jak nie powiem co. Ona według mnie stoi nad ziemią. No i pierwsza Emolga. Nasz med. A użyję tego nowego... Nie, nie użyję tego.
Volt Swift. No i ile to nam zabierze? O, i wraca Elesa Emolgę. Emolga. <laughs> To jest trochę głupia zmiana, bo użyła i zmienia na tego samego Pokemona. To jakby zmieniła na tego drugiego, to bym jeszcze, ale Emolga wraca. Tak jakbym miał w turnieju Mudkipa, no może no nie mam, i zmieni go na innego Mudkipa, może ma inne ataki. Dobra, Swift! Emolga śpi, ale jak może latać? To jest chyba jakaś latająca... Takie są takie myszki, co latają, już nie pamiętam, jak one się nazywają. Że one... Polatuchy chyba to jest. Jak może ona z zamkniętymi oczami jeszcze latać? Tego to ja nie rozumiem. Oczywiście na pewno Hyper Potion będzie. Po tym... Pyłek magiczny. Wow, szkoda, że nie kryt. Swift. No, Elesa używa Hyper Potiona, bo jakby inaczej. Szybko przeszliśmy w miarę ten gym. I się na pewno teraz Emolga obudzi. Ale przywaliłem. I czemu tak słabo? Dobrze, teraz Emolga śpi jeszcze, no to dobrze. Używamy Swift. Walnie wali. Kuźda. Ona chyba użyje jeszcze jednego Hyper Potiona, nie? Wow, wykorzystałaś wszystko, jednak to będzie długa walka, ale ja się tak łatwo nie poddam. Wygram z nią. Swift! Jeszcze raz. Ale ta Emolga przeżywa. Jedynie kryt mnie wyzwoli teraz. O, Emolga się obudziła. Przecież ja powinienem mieć dwie tury. A nie, oszukuje ta gra. Co? Przecież kryt by mi tyle nie zabrał. No i teraz na co wraca? Po co, nie wiem, po co tą Emolgę zmieniłaś. Dobra, zrobimy naszą wspaniałą taktykę. Idź, Kupson. Beldrem. Volt Swift. Ja, żeby tam nie rozwaliło tak mocno. What the... Elesa wraca Emolgę, lol. No i po co ona to zmienia tą Emolgę cały czas na tą drugą? Teraz my używamy Beldrum. No i atak HP, ale maksymalnie atak widzę. No to teraz już jest koks. Nie, chcę mocniej, żeby mnie uleczyło, bo ja chcę mieć full HP. O, Hyper Potion to mi wystarczy. Net przegrał. Jeszcze nie pokazałem wam Emolgi. Teraz to będzie rzeźnia tu. Volt Swift. Teraz to te Emolgi będą padały. Że oczywiście Kupson raczej... No i znowu zmienię. I dziękujemy.
I po co na tą Emolgę zmieniasz, głupku? Głupko, wata, głupku. Nie wiem, jak ona się... Tylko że my jesteśmy fizycznymi, to nas może sparaliżować leciutko. Może ta Emolga ma pełne HP? Ta, to będziecie Boże, jak ona zada i zmienia, nie? Tylko że teraz co mi z tej Emolgi, jak my ją ubijemy, ona ma mało HP. Dobra, Fire pięść. Nie, no to zdejmie na hita. Emolga deda. Emolga kolejna. Matko, 2 minuty, 3 minuty prawie się z nią użeramy. Bo cię walnę. Ta... I Volt Swift. No i się Emolga cieszy i nas nie zabije. No i wraca Emolga LS i teraz jej najsilniejszy Pokémon. Zebstrika. Zebstrika jest Pokémonem typu elektrycznego. Pierwsza i ostatnia ewolucja Blitzela. Jest to w miarę szybki Pokémon, ale pada na jeden cios! I to właśnie Emolga. Zmieniasz Pokémona? Nie, nie zmieniam, bo Emolga już padnie na 100%. Bo Emolga to jest... No wiadomo, że jest słabsza od Zebstrajki chyba. Nie wiem, jeszcze tu muszę sprawdzić. No i Kupson jest no rewelacyjnym Pokemonem, bo on koksi Zebstrajkę na hita. Tu. Ta jeszcze próbuje nas tam udziubać. Ale to już jest koniec dla Emolgi i może ja już mogę sobie przypisać kolejną odznakę. No chyba, żeby mi się same frejki potem zostało, to bym... No i to wiadomo. I zdobywamy już czwartą odznakę. Brawo. Kupson oczywiście 0 do specjalnego ataku. I po co mu to? Nie potrzebuje w ogóle tego. I twoja siła. Weź to. Volt Bage to jest chyba, nie? Czy Dynamo nie. Dynamo to jest chyba w tym. Puch. Ja. Bolt Bage. Tak, no i czego się... No, Volt Swift, to jest przecież my to chyba umiemy. No dobra, no. I po co gadasz, jak i tak cię nikt nie słucha. No i kurde, teraz to... No ja już mogę sobie zmienić na... Kuźwa, no. Odpipczaj się ode mnie, ja wsiadam tu. Potem sobie zmienię Pokemona. Patrzcie, jak to już nie. Dobra. No, teraz tutaj zmienimy sobie Poka na Gold, bo Gold nie walczyła. Gdzie jest Gold? Tu jest Gold. A może Frejkiego będą? Nie. Frejki jest za silny. Dobra, może jest słabszy o level od Gold, ale według mnie tam jest silny.
Już powinien prawie za niedługo będzie powinien już ewoluować w tę ostatnią formę tego Samurota brzydkiego. Tutaj możecie musical. Nie, to jest coś innego. Tutaj możecie musical Pokemonów. Przybieracie Pokemonki słodziusie, hehe, i to nie dla mnie, ale potem może to kiedy... Ach, droga piąta. No nie! Tebik, stój! Mam odznakę pioruna. Ty też masz odznakę pioruna? Ciekawe, czy jesteś silny, tak jak ja. Nadszedł czas, żebym wygrał w końcu z tobą. Ta, ty już walczysz chyba ze mną szósty raz i jakoś ci się nigdy nie udało. Czeren, jesteś po prostu do bani. O, ty masz jeszcze 4 Pokemony, a ja mam już 6 podstawowych. Będę mógł jeszcze zawsze wyjść. Gold, idź! Gold się ładnie od tyłu prezentuje. Ten Liepard może być szybki. Dobra, Sparkiem go. Fake out oczywiście, ale Liepardy zawsze to robią. No i flinching wiadomo, bo to na 100% sflinchinguje. I teraz my... Nie, 200, bo na stówie to nie może... Jeszcze Torment. Nie możesz użyć dwa razy tego samego ruchu. A po co mi ja sobie... Zmienię, bo ja chcę wam wszystkie ataki pokazać. Teraz Electroball, w której piątej generacji Pikachu się sam uczy, nie? I to tak z ogonka mu leci. Wow, i co, i co? I myślę, że koksisz tym Liepardem. Ten Liepard był słaby. Panpur, to jest ta wodna małpka, tak? Tak, wodna małpka. To ta małpka zginie szybciej niż myśli. No już jest, pada już. Patrzcie, Gold siedzi i atak wyrobiła, matko, jaki to jest rzadki widok. No, Panpur deda. No, ale skąpo z tym expem daj. Teraz Tranquill. Łe, kolejny Pokémon, który jest na elektryczny, dobra. A potem co masz? Servine'a? Elektroball, a Sparkiem go. O, oczywiście, Tranquill zadaje pierwsze obrażenia Quick Attackiem. No, dziękujemy, proszę Static. Brawo. I Spargi, dobijamy ją na pewno, tak sobie czuję. Gold jest zajebista. Co ty, Gold? Odejmuję ci te zajebista, jesteś bardzo dobra na razie. Nie zabiła Tranquila. Ja cię, Gold. Servine. No przecież my jesteśmy też latającym Pokemonem i mamy Acrobatic. Ja chyba nie mówię o Pokemonach. Ta, Liepard. Pokemon typu... To, najpierw o tym Servine powiem. Servine, Pokemon typu trawiastego. Fack!
Pierwsza ewolucja Snivy. Ewoluuje w nią na 16 poziomie. Liepard. Pierwsza i ostatnia ewolucja Purrloina. Fajny ten Pokémon to jest według mnie słaby. O, a i teraz znowu atak akrobatik. Tak znikamy, pizgamy i koniec. Z tą Emolga jest... Nadal dostaje miano bardzo dobre. Nie dostałaś levelu. A jak złapać Emolgę? Proste pytanie. O, ta Elesa idzie. Tutaj widzicie tą trawkę. Chodzicie z rapelem, macie trzęsącą taką trawkę jak Audino, ale jej nie widzieliście. I no po prostu koksicie sobie. Och, Elesa! Mogę zrobić na chwilę pauzę? A nie muszę w ogóle pauzy robić. Muszę sobie status niepodłączony zrobić. Bo jeszcze by mnie zaczęli dzwonić na Skype'u. Champion? To jest champion? Czemu go tak szybko pokazują, że nie będziemy z nim walczyć? W Nowie najsilniejszy trener. Wow. Cheren, ty zawsze się dopytujesz 15 razy, czy jestem trenerem, czy nie. Bo zanim ty zaskoczy, słabo mi się robi. Żartuję. Come on. Cheren. To są dzieci przecież. Co on mi leczy poczki? Dzięki. I co to za bachory są? Baba i chłobi, co mi z nich, oni są słabi. Herdier, Herdier. Wow. Herdiery są szybkie nawet. 26, 26. Cheren, Liepard, Gold. Imitate. Aha, czyli teraz będzie trzeba Shockwave'em. Jaki level tego Lieparda, matko, 67. No to Shockwave na Herdiera. Herdiera, Herdiera, ra. O, puch. No i ty ciekawe, co ty z tym gównianym Liepardem zrobisz? No, ty se w dupę to wsadzia, a na mnie fake outa używałeś, głupku. Ja mądry jesteś, Cheren, bardzo mądry. Ze mną jakoś dobrze walczy, że tu jakoś... Jak gówno. Po prostu. Bo nie wiem, Cheren. Electrobaltera na Herdiera, tego drugiego. No, Herdier używa Helping Hand. Klaska, a tamten się cieszy. Electroball. Ciekawe, czy jesteśmy dużo szybsi od Herdierów.
Przeciętnie. Kuźwa ta jagódka. No jak teraz użyjesz... No, pursy, na którego? Dobra, tamten. Dlatego to tak, take down. No i ten Liepard zdech. Co wystawisz? Tranquila? Panpura, matko. Panpura. Jakie to jest ohydstwo. Co on ma 60? Dobra. Elektro, bo... Herdier. Herdier. Gold to już zdecha, nie? I cały exp do nas idzie, nie? Ale on też walczył. Ale nie, nie mam nic do tego. Exp może być. Gold level 32. Zobaczcie statystyki. Pampur Skald. Wow, i co ci to podpalisz go? Wow, zabiłeś go, brawo. Gold. Dostała doświadczenie znowu. No, siła, coś tam, ble, ble. Dobra, spipczaj od nas. No, champion... Czerni te twoje mądre rady, które są do nikogo nigdzie. No ja nie chcę walczyć z nimi. O! I teraz idziemy patrzeć, jak się moc dopsuwa. Ona stoi tak z ręką na biodrach. Jak taka panienka. Boże, ty mój szybciej. Wow. I tutaj jest do Nacrene? Księżyc na górze, nie no. Mościk i od razu ludzie są, jak my tam za 2 sekundy pójdziemy. No dobra, da. No. Spitalaj, babo. No, walkę z czempionem chcesz? Popatrz, jak ty ze mną nie umiesz wygrać. A to co się dzieje? Zmienimy sobie na Frejkiego. Sobie też chcę podrobić. Jeszcze chwilka i się skończy odcinek. Tylko że tu coś jest. A ja wiem, co to jest, wy nie wiecie. Dobra, przejdziemy do kolejnego miasta. Dobra. Ja się z wami żegnam, ja jestem Tebik1 i zapraszam was już do kolejnego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. No i co tam jeszcze chcecie. Cześć!